Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj zrobię cheeseburgera. Bardzo prosty sposób, bardzo prostego, bez wymyśleń, bez kombinacji. Zrobimy prosty sos i podamy. Więc zaczynamy od sosu. Dwie czubate łyżki majonezu lub trzy płaskie. Łyżkę musztardy Dijon, taką porządnie ostrą. Do tego dodam sos chili, taki ostry. Wycisnę sok z połowy małej cytryny. Wkroję trzy ogórki korniszony. Do tego posiekam kilka plasterków papryczek jalapeno ze słoiczka. I wrzucam do sosu. Troszeczkę dosolę i posypię pieprzem. Bułki smaruję masłem. Jak widzicie, masła nie żałuję. Oczywiście masłem do dołu. Bułki niech się smażą, a ja zrobię teraz cztery kotlety, ponieważ to będzie double cheeseburger. Tu mam mięso mielone, wołowe, niczym na razie nie przyprawiam. I mam zrobione cztery mniej więcej równe kulki. Mówię mniej więcej, bo wszystko robione jest tak, wiecie, na oko. Aha, do sosu zapomniałem ketchupu dodać. Więc dodajemy teraz, dobra. Jakieś dwie łyżki. I mieszam. O, teraz zupełnie inaczej to wygląda. Są bardzo delikatne.
Od razu spłaszczam. I kolejny. Sypię solą i pieprzem. Na kotlety kładę po dwa plastry sera. Smażą się bardzo szybko, ponieważ nie są grube i o to chodzi. Smarujemy bułkę sosem i kładziemy kotlety. I pierwsza kanapka zrobiona. Ściskam mocno szpatułą. Robię to zanim zaczną puszczać soki. I drugi. To tak po amerykańsku. Zanim ten się usmaży, ja spróbuję pierwszego. Zobaczcie, jak obłędnie wygląda. Bardzo prosto, bardzo szybko. A jaki efekt? Mięso jest soczyste, ser roztopiony. Więc spróbujemy. Powiem wam tak, po prostu rewelacyjne. Sos pikantny, mięso delikatne, dobrze dopieczone, ser rozpuszczony i delikatna bułka. I pamiętajmy, czasami w prostocie siła drzemie. Mm. To jest to, czego ja potrzebowałem. Po prostu pyszne.
A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.